Szło się bardzo dobrze. Po wyeliminowaniu klubów z Mołdawii, Danii i Węgier, warszawianie zostali zastopowani dopiero przez utytułowany francuski FC Metz. Polonia poniosła klęskę na wyjeździe 1-5 i zremisowała u siebie 1-1. Jak się okazało później, start w tych rozgrywkach był bardzo słusznym etapem przygotowań drużyny Wdowczyka i Engela do mistrzowskiego sezonu. W swoim ligowym debiucie późniejsi mistrzowie Polski uzyskali szczęśliwy remis z łódzkim Widzewem. Prowadzenie dla łodzian, którzy szykowali się do startu w eliminacjach Ligi Mistrzów, uzyskał Radosław Michalski. Wyrównał 3 minuty przed zakończeniem tego spotkania Jacek Dąbrowski. W następnych kolejkach poloniści zaczęli nabierać tempa: 4-0 z Pogonią, 4-1 z Ruchem Radzionków i wjazdowe 3-1 z Lechem. Te zwycięstwa wywindowały graczy z Warszawy na trzecie miejsce w tabeli. Pierwszy zimny prysznic spadł na głowy polonistów w siódmej kolejce. Było to 28 sierpnia na stadionie przy ulicy Konwiktorskiej w Warszawie. Wówczas ekipę Engela i Wdowczyka sprowadził na ziemię chorzowski Ruch, zwyciężając 2-0. A dwa gole dla ówczesnego lidera naszej ligowej tabeli zdobył Maciej Mizia. Ten dołek polonistów był jednak tylko chwilowy. Już w następnej kolejce doszło do ekscytującego pojedynku z urzędującym wciąż mistrzem Polski Wisłą Kraków. Goście z Warszawy prowadzili już 2-0. Gole strzelili Gołaszewski i Olisadebe. Podopieczni Franciszka Smudy doszli jednak na 2-2. Autorami tych cennych dla krakowian goli byli Kazimierz Węgrzyn i Olgierd Moskalewicz. Ostatnie słowo należało jednak do czarnych koszul. W 75. minucie wprowadzony nieco wcześniej na boisko Piotr Dziewicki pokonał Artura Sarnata. Po tej kolejce Polonia awansowała już na pozycję wicelidera.
No, bardzo jestem zadowolony z tego, że jest to gol. Bardzo.
Wreszcie przyszła 10. kolejka, a w niej nastąpił historyczny atak Polonii na fotel lidera naszej ekstraklasy. Historyczny, bo pierwszy od 1946 roku. Polonia pokonała w Zabrzu drużynę Górnika 1-0. Przypomnijmy najciekawsze fragmenty tego toczonego w bardzo trudnych warunkach spotkania.
Zdenerwowanie na ławce rezerwowych drużyny warszawskiej Polonii i wreszcie w 75. minucie złoty gol Nigeryjczyka Emanuela Ekwueme dał Polonii zwycięstwo i w efekcie pozycję lidera już po 10. kolejce naszej piłkarskiej ekstraklasy. O tym, że lider to póki co posąg na glinianych nogach, przekonali się kibice już w 12. kolejce. Polonia poniosła prawdziwą klęskę we Wronkach z Amiką 0-5. Niepośrednią rolę w tej porażce odegrał jednak sędzia należnik z Krakowa, który najpierw nie uznał Polonii gola, gdyż Bąk był na spalonym. Później w problematycznych okolicznościach pokazał polonistom dwie czerwone kartki już w 38. minucie Kaliszanowi, a w 50. Boldowi. Poloniści myślami byli już jednak w 13. kolejce doszło do derbowego spotkania Polonii z Legią. Przypomnijmy zatem fragmenty tego dramatycznego meczu, komentują Janusz Basałaj i Jacek Laskowski.
Na lewej stronie Wróblewski, dośrodkowanie, czeka Liberda. Dobrze zrobił, że czekał, ale miał jeszcze okazję Karwan. Był Czereszewski, gol! Marcin Mięciel!
Siódma minuta meczu, Polonia przyjęła bardzo blisko ten atak, pozwoliła rywalom na bardzo dużo we własnym polu karnym i potrafili to legioniści wykorzystać. Marcin Mięciel zdobywa swoją czwartą bramkę w obecnym sezonie w rozgrywkach ligowych.
Jeszcze raz Wróblewski, dośrodkowanie, popatrzmy, co wydarzyło się w polu karnym Polonii. Ekwueme, nieporozumienie chyba ze Zwyzdauskasem, odbita piłka, wybita za krótko. Wybijał w 21. Dziewicki, no a Mięciel znakomicie ustawiony.
Zieliński i Majewski, Śrutwa na prawo do Mosóra, Mosór z Karwanem. Ten Karwan wychodzi na pozycję, ale musi uważać, aby nie wyjść na spalony. Czereszewski! I nad poprzeczką. Dobra akcja Legii, szybko rozegrana. Bardzo dobre podanie Mosóra. Bardziej zdecydowane ataki Polonii. Uwaga, teraz szansa na kontrę. Olisadebe nie zdecydował się na podanie do Bąka. Teraz może zagrać do Ekwueme, Ekwueme i Szamotulski.
Na to czekał Szamotulski, proszę Państwa. Naprawdę miał w momencie startu do tej piłki o wiele bliżej niż Ekwueme.
Dopiero teraz jest przy nim Ciesielski, Sokołowski zszedł do środka, podanie do Śrutwy, nie ma spalonego, Śrutwa! Wprost Liberda, trzeba było chyba zagrać do wbiegającego tam Karwana. Jeszcze jednak szansę będą mieli legioniści, poprawka jednak Wróblewskiego niewiele lepsza. Malinowski, nie ma spalonego. Dobrze Gołaszewski, Olisadebe, Olisadebe w polu karnym i tuż obok bramki jeszcze ręka, piłka po rękach Szamotulskiego wychodzi poza boisko. Wydało się, że jeszcze można.
Bo rzut rożny na Polonii. 65. minuta, Gołaszewski na pole karne, tam był Szamotulski. Jak nadziara od własnej bramki. Tyle tylko, że przy piłce będą znowu gospodarze. I znowu Olisadebe, Olisadebe. Płaskie dośrodkowanie! Ach!
Mosór do przodu, Magiera, nie ma spalonego i Czereszewski do Magiery, no i fatalnie.
Ale głupota legionistów.
To jest niesamowite, jak ta akcja została zepsuta.
No coś tak idiotycznego dawno nie widziałem, zaraz to zobaczymy. A to ta sytuacja, popatrz.
Nie było spalonego, świetnie tutaj wyszedł Sylwester Czereszewski, wszystko mógł zrobić.
No i poczuł się wtedy, jeszcze raz podkreślam, tak pewny siebie.
No i podał o ułamki sekund za późno. Daleko widzieć piłkę Szamotulski, Malinowski od razu tutaj do ataku, to Alajbek i Gołaszewski, Gołaszewski na linii bocznej pola karnego. Gołaszewski i rzut karny.
Rzut karny! Coś niesamowitego.
To jest taka sytuacja, o której się mówi bardzo wiele za każdym razem, kiedy do niej dochodzi. Czy takie zagranie, czy takie odbicie piłki ręką w momencie dośrodkowania ma być kwalifikowane na jedenastkę? Widzieliśmy wiele takich meczów, w których były karne za to, ale widzieliśmy wiele, kiedy nie było. Interpretacja tutaj w wielu przypadkach bywa różna. Trzeba jeszcze karnego strzelić. Arkadiusz Bąk kontra Szamotulski i 1-1.
Ostatnie sekundy meczu. Polonia wyrównuje w meczu z Legią 1-1.
Pierwszy mecz rundy wiosennej rozgrywany w zimowej scenerii pokazał, że Polonia rośnie w siłę. Do Warszawy przyjechał Widzew i walczył bardzo dzielnie. Mecz obfitował w wiele starć, ale także było w nim sporo interesujących sytuacji podbramkowych. W drugiej połowie cudownego gola bezpośrednio z rzutu rożnego strzelił ex-widzewiak Tomasz Kiełbowicz.
Po zwycięstwie nad Ruchem w Radzionkowie 2-0, gole wówczas strzelali Olisadebe i ponownie, tak jak w spotkaniu z Widzewem, Tomasz Kiełbowicz, czarne koszule objęły fotel lidera. Był to bardzo ważny moment, bo w tym fotelu z każdą kolejką poloniści rozsiadali się coraz wygodniej. W walce o tytuł liczyły się drużyny oprócz Polonii, Ruchu Chorzów, Wisły, Legii, jeszcze wówczas Pogoni, ale to właśnie czarne koszule były liderem naszej ekstraklasy. Drużyny w Chorzowie z Ruchem. W 22. kolejce odbył się mecz na szczycie wicelidera z liderem. Na szczęście dla gości ze stolicy gole jednak strzelali tylko chorzowianie. Dwa razy do bramki rywala i dwa razy do swojej bramki. Co ciekawe, wszystkie gole padły jeszcze w pierwszej połowie. Dwa razy strzelał Bizacki, ale na jego gole odpowiadali piłkarze niebieskich. Strzały samobójcze Szuflity i Baszczyńskiego doprowadziły do wyniku 2-2. To drugi gol Krzysztofa Bizackiego. Po tym spotkaniu została zakończona fantastyczna passa Polonii 360 minut bez straty gola. Polonia wywiozła zatem cenny remis z Chorzowa, a kolejnym sprawdzianem był jakże ważny pojedynek z Wisłą na własnym stadionie. Ten mecz przeszedł do historii naszej ligi. Obszerne fragmenty dramatycznego pojedynku Polonia-Wisła zaprezentowaliśmy Państwu w magazynie Sport Plus Ekstra przed tygodniem. Przypomnijmy tylko, Wisła prowadziła 1-0, by w końcowych fragmentach przedłużonego nieco spotkania przegrać 1-2. Gole dla czarnych koszul strzelili Mateusz Bartczak i Tomasz Kiełbowicz, a Wisła tym samym pogrzebała swoje szanse na obronę mistrzowskiego tytułu. Żeby jeszcze myśleć o utrzymaniu korony, musiała bowiem wygrać z Polonią w Warszawie. Ekipa czarnych koszul miała już za to coraz prostszą drogę do Mistrzostwa Polski.
Brakujące do mistrzostwa punkty. Pokonała w kolejnych spotkaniach Łódzki Klub Sportowy i jedenastkę z Zabrza. Rozpędzoną stołeczną ekipę zatrzymał dopiero zespół Mirosława Jabłońskiego. Zagłębie jako pierwsza drużyna wiosną znalazła sposób na czarne koszule. Gole Zbigniewa Grzybowskiego i Pawła Pasika zapewniły lubinianom zwycięstwo. Tym samym została wówczas przerwana fantastyczna seria Polonii 11 meczów bez porażki. Było to jednak tylko drobne potknięcie na drodze do chwały. 20 maja w 28. kolejce piłkarskiej Ekstraklasy odbyły się derby stolicy Legia-Polonia. Preludium do tego meczu mieliśmy miesiąc wcześniej w finale Pucharu Ligi. Pomiędzy tymi właśnie drużynami na stadionie przy Łazienkowskiej. Oglądamy fragmenty tamtego meczu. Polonia zwyciężyła wówczas Legię po dramatycznym boju 2-1. Był to pierwszy zaszczyt w sezonie dla drużyny z Konwiktorskiej, a więc wywalczenie Pucharu Ligi. W ligowych derby legioniści doznali jeszcze większego upokorzenia. Gole Olisadebe w 67 minucie, Wieszczyckiego w 73 i Bykowskiego 4 minuty później dały drużynie Wdowczyka zwycięstwo 3-0. Na dwie kolejki przed zakończeniem sezonu 99-2000 Polonia miała więc 8 punktów przewagi nad drugim w tabeli Ruchem Chorzów. Stało się więc faktem, że mistrzem Polski została drużyna Polonii Warszawa. A w fetowaniu tak ogromnego sukcesu poloniści mieli dobry trening po finałowym zwycięstwie w Pucharze Ligi nad Legią. Mecz z Odrą Wodzisław w przedostatniej kolejce stał się okazją do wielkiego święta na stadionie przy ulicy Konwiktorskiej w Warszawie. Po 54 latach tytuł powrócił właśnie na ten stadion. Polonia z pewnością na ten zaszczyt zasłużyła. W całym sezonie rozegrała najwięcej spotkań, biorąc pod uwagę starty w Intertoto, w Pucharze Polski, Ligi i oczywiście w naszej Ekstraklasie. Na ten sukces pracowało wielu ludzi.